No, nagrywanie. To jedziemy. Bum! Cześć, jesteś na kanale Kapitan Przyczepa, a ja dzisiaj nagrywam trochę nietypowy odcinek. Słuchajcie, dzisiejszy odcinek to taka chęć podzielenia się z wami tego, co doświadczyłem przez poprzednie lata. Mam kampera od czterech lat. Spędziłem w nim około roku, sumując łącznie wszystkie wyjazdy. Spotkałem dziesiątki, jak nie setki innych vanlifersów czy kamperowców. Prowadzę na co dzień też warsztat. Obsłużyliśmy już parę set klientów. Zbieram te informacje, co jest dla kogo potrzebne, co jest kłopotliwe, co chcieliby zmienić i w ogóle. Dlatego zadecydowałem, że dzisiaj powstanie odcinek, w którym e, powiem wam wedle mojej opinii, co jest pięcioma, naj, pięcioma, pięcioma, pięć najważniejszych rzeczy. E, jeżeli chcielibyście być niezależni i nie musieć jeździć kamperem na kempingi, tylko żeby żyć na dziko, cieszyć się, e, a nie musieć cały czas walczyć o to, czego wam brakuje. Lista tak naprawdę będzie miała dziesięć pozycji. Tylko pięć jest najważniejszych, takich w ogóle kluczowych, a drugie pięć jest też ważnych, ale są dodatkiem. A przy okazji oczywiście nagrywam ten odcinek, bo wprowadzamy na rynek urządzenie nowe, które też rozwiąże jeden z tych problemów. Ja jako kapitan przyczepa razem z majowaniem z Andrzejem, gdzieś tam jakiś pomysł był i do tego firma, która to wykonała i wprowadzamy nowy produkt, więc jadę z listą, a już numer dwa na tej liście to właśnie będzie to urządzenie, które mamy jakby nowe w ofercie. Numer jeden. Nie ma nic gorszego jak toaleta. Każdy z Was, kto ma kampera, wie, że co dzień, dwa albo trzy musi znaleźć miejsce, gdzie wyrzucić odchody, jedynkę i dwójkę z toalety. Nie można tego robić gdzieś w naturze i w ogóle. I ta chęć podróżowania takiego beztroskiego cały czas kończy się tym, że trzeba chodzić i szukać, gdzie można to wylać, gdzie można to zrzucić i prosić, żeby gdziekolwiek być. I ja mam od y, roku, od pół roku, w sumie nie pamiętam, toaletę inną niż taka, jaka jest w kamperze. I w ogóle rynek tych toalet się rozwija i jest coraz więcej różnego typu toalet, które nie wymagają tego, że jeździć do specjalnego miejsca i to zrzucać, bo to po prostu niszczy całą przyjemność podróżowania na dziko i albo obcowania z naturą. I teraz tak, pojawiły się toalety spalające, ale są mega, mega, mega drogie przede wszystkim. I ten proces spalania też nie jest taki prosty i oczywisty. Teraz w ogóle znalazłem, że w tym sezonie też się pojawiły toalety, które zamykają wszystko w woreczkach, ściskają, a potem wyrzucacie tylko woreczki. Teraz tutaj pokazuję średnio na tą chwilę sześć i pół tysiąca taka toaleta, spalająca to około dwadzieścia, piętnaście dwadzieścia. Pojawiły się już dwa lata temu, rok temu powoli też toalety separujące i ja taką dokładnie mam. I tam dwójka leci do woreczka, jedynka do innego pojemnika i po prostu wyciągamy pojemnik z jedyneczką, wylewamy na trawnik, bo mamy prawo, a dwójeczkę zamykamy w dodatkowy woreczek, wyrzucamy do śmietnika i po prostu od momentu, kiedy mam tego typu toaletę, Jestem mega, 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 mega bardziej niezależny i zamiast męczyć się godzinami, szukać po prostu, gdzie ja to mogę zrzucić, cieszę się tym, że jestem tu i gdziekolwiek z rodziną i każdy ma komfort i nie ma, że a może jednak poszukaj gdzieś i wysikaj się na zewnątrz, ktoś cię zobaczy, albo powstrzymaj się, albo cokolwiek. Nie. Ile chcemy, sikamy, raz dziennie wychodzimy na trawnik, wylewamy albo gdzieś jedynkę, bo jest to legalne, dwójka idzie do śmietnika i koniec. Po prostu życie kamperowe poprawiło się znacznie, znacznie, znacznie. Toalety separacyjne występują w wersjach tak samo, za pięć tysięcy, za dwa i za osiemset złotych są nawet. Te najdroższe za pięć tysięcy mają takie specjalne zamknięcie, żeby nie było widać co jest w środku, mają dodatkowe wentylatorki w ogóle. Ja mam taką z połowy stawki za tam dwa tysiące z moim hakiem i polega to na tym, że tam gdzie jest jedynka, to po każdym zrobieniu psikamy psik, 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 żeby nie było czuć, a tam gdzie jest dwójka, przesypuje się to wiórkami. E, mam różne tam testowałem, najlepsze są wióry stolarskie, no i tyle. Jest genialnie, ale można też znaleźć toalety za osiemset złotych, tam jakoś na Amazonie widziałem, tylko wyglądają jak krata browara, po prostu są mniej estetyczne, ale też spełniają jak najbardziej tą funkcję. Punkt numer dwa. Ciepła woda. I też ilość tej wody. Ja mam u siebie akurat trzysta litrów wody i to jest naprawdę duże przegięcie, ale sto litrów wystarcza, ale dwieście daje, ja wiadomo, większy komfort, ale woda wodą, ale zawsze jeżeli jedziecie, jedziecie na przykład w parze, to jest coś takiego jak potrzeba wymycia się, a ja na przykład mam też tak, że jak się wymyję, to w ogóle jestem szczęśliwszy. W ogóle mogę się nie myć, jest okej, ale jeżeli mogę się wymyć, na przykład rano po, po spaniu i chcę być świeży na cały dzień albo przed spaniem, to lepiej mi się śpi, a jak wstanę, to w ogóle mam więcej energii, wszystko mi się chce, bo się wymyłem. I bardzo często w rozmowach z wami jest coś takiego, że przysłowiowo żona jakby stawia warunek, że jak nie będzie możliwości codziennego prysznica, to ona nie chce jechać, no bo nie utrzyma higieny. I to też zawsze było problemem, jak podgrzać tą wodę. Oczywiście są rozwiązania typu na przykład truma kombi, która czy gazowa kosztuje koło dychy ze wszystkim, czy dwanaście tysięcy, czy truma kombi od szesnastu do dwudziestu, czy różnego typu różne um, inne rzeczy, jak nie wiem, propeksy są, trumy do samego gazu, które kosztują pięć tysięcy. Wymaga to też posiadania instalacji gazowej, to też jest dodatkowy koszt, najlepiej butli do tankowania, to jest dodatkowy koszt, żeby w różnych krajach tankować, te refery i to się wszystko ciągnie. I zawsze brakowało mi tego, żeby mieć ciepłą wodę, pomijając te wszystkie rzeczy. Powstał boiler, który jest napędzany z trzech źródeł. Nazwaliśmy ten boil-, boiler Hot Trio, ponieważ to trzy źródła jakby napędzają. I z prądem nie zawsze jest tak dobrze. E, no, gazu Nie każdy chce mieć i też nie każdy chce wchodzić w koszty gazu i wszystkiego. I boiler polega na trzech rzeczach. Jeżeli macie dużo prądu, bo jest słoneczny dzień i macie jego nadmiar, to możecie włączyć grzałkę elektryczną. I to jest pierwsze źródło, z którego fizycznie on pobiera te ciepło. Ale to jest źródło, z którego korzysta się najrzadziej. Druga opcja to on ma w środku taką rurę. Jak ogrzewacie w nocy kampera, czymkolwiek, nawet najtańszym Webasto za pięćset złotych, to ciepłe powietrze przechodzi przez ten boiler, no i fizycznie macie ciepłą wodę na rano, żeby się wykąpać, albo, bo najczęściej w nocy się grzeje, bo jakby za dnia jest cieplej. I nie trzeba specjalnych dodatkowych urządzeń ani nic. Aczkolwiek to też ma swoje wady, no bo w lato nie chcecie grzać i grzać pomieszczenia. Ale wtedy znowu macie troszeczkę więcej prądu, ale też nie każdy ma ten prąd. I zawsze brakowało urządzenia, które ma wszystko. I te urządzenie Hot Trio ma trzy opcje. Grzałkę na prąd, albo na dwanaście, albo na dwieście trzydzieści, albo możecie zamówić go w wersji z dwoma grzałkami. Dodatkowo Webasto, no i coś, co zmienia w ogóle, jest game changer, e, zmienia wszystko, no to jest grzanie podczas jazdy silnikiem. Czyli wystarczy, że odpalimy, przejedziemy się do sklepu, piętnaście minut, dwadzieścia, dziesięć, w zależności od temperatury na zewnątrz wody, mamy ciepłą wodę. I ogólnie, jeżeli jakkolwiek się przestawiacie, ruszacie, robicie cokolwiek, no ja mam teraz ten boiler od miesiąca, no mam tyle wody, ile chcę. I nie ma już, że żona mówi, o ja bym się chciała jeszcze troszeczkę, jeszcze tutaj, żeby było mi cieplej i dłużej tam skorzystać i w ogóle. Nie, proszę bardzo. Ile chcesz, bądź szczęśliwa. A ja odpalam auto i mam ciepło. Nieważne, czy mam prąd, czy mam gaz, czy mam coś. Auto zawsze jeździ, bo mam w nim paliwo, bo muszę mieć w nim paliwo, a to jest i tak coś, co się traci. Jadąc te ciepło po prostu idzie w cholerę, a tak mamy za darmo odzysk tego ciepła. No jest to genialny pomysł. I teraz tak, zapraszam Was, oczywiście robię od razu autopromocję, zapraszam Was serdecznie, link jest w opisie na dole, robimy teraz pre-order, odcinek le-, wlatuje w piątek, do niedzieli, boiler można kupić trochę taniej, niestety trzeba będzie na niego z miesiąc poczekać, bo trzeba będzie te wszystkie boilery wyspawać i Wam wysłać, ale dalej, jeżeli boiler w ostatecznej cenie kosztuje dwa osiemset pięćdziesiąt, dwa osiemset dziewięćdziesiąt, to jest nic w porównaniu do trumy jednej, drugiej. Jednym boilerem ro-, jakby rozwalacie wszystkie problemy. No ja jestem zachwycony strasznie. Dodatkowo do boilera możecie włożyć termometr, który pokazuje wam jakby tam temperaturę. To nie musi być jakiś specjalny, zwykły za dziesięć złotych termometr możecie. Na sklepie też możecie od razu kupić cały zestaw montażowy z wężami, ze wszystkim, z instrukcją, jak to wszystko popodłączać, żebyście się nie bali. No i tyle. A obecnie jest przedsprzedaż i jest tam za parę setek stanie, już nie pamiętam. Ale to wszystko zobaczycie, jak wejdziecie. E, zachęcam serdecznie, jestem w ogóle zajarany. E, wydaje mi się, że to naprawdę usprawni naszą, w naszej karawaningowej braci i we wszystkim podgrzewanie wody i, i sprawi, że wszyscy będziemy mieli przyjemniejsze wakacje.
Trzecia sprawa na dziko to są oczywiście solary. I tutaj macie tak, dwieście watów jest dla tych, którzy jeżdżą między majem a wrześniem, kiedy jest słonecznie. czterysta watów jest dla tych, którzy jeżdżą okresy, kiedy jest mniej słońca, a osiemset watów jest dla tych, którzy wyjeżdżają do Hiszpanii albo gdzieś tam i siedzą tam całą zimę i muszą pracować na komputerze. Tak w wielkim skrócie, ja to uprościłem maksymalnie. Oczywiście kolejnym punktem będzie też ładowanie w takie dni, kiedy słońca nie ma. Punkt kolejny, akumulator. Też nasprzedawaliśmy przeróżnego typu akumulatorów i najbardziej wszyscy zadowoleni są z akumulatora, który posiada sam w sobie wbudowany bocznik pomiarowy i aplikację na telefon i widzą przede wszystkim, ile procent im zostało, ale procenty to procentami, tam jest podany czas, że przy obecnej pracy możecie pracować dwanaście godzin, sześć godzin albo trzydzieści godzin. Po prostu przelicza wam to na czas, ile wam zostało czasu do rozładowywania akumulatora i możecie sami zadecydować, to ja rezygnuję z korzystania z tego, z tego albo z tego po to, żeby ten czas akumulatora wydłużyć. No jest to naprawdę tak użyteczne i tak fajne rozwiązanie, że no, chwalą to wszyscy. Wiadomo, wychodzi drożej niestety taki akumulator, aczkolwiek daje niesamowitą kontrolę i poczucie tego, ile czego i jakby do, do kiedy starczy. Mamy teraz dwie serie tych akumulatorów. Wcześniej mieliśmy tylko te droższe, bo miały wszystko w sobie w-, jakby wbudowane. Możecie też je teraz kupić w wersji tańszej, czyli mamy nawet litówki już za tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć złotych. Takie naj-, najbardziej podstawowe. Link też będzie w opisie, możecie sobie przejrzeć. Jest to naprawdę super cena, dobry akumulator na dobrych ogniwach. Polecam serdecznie. I tyle. Mamy akumulator, mamy ciepłą wodę, mamy, e, toaletę. E, I teraz zostaje jeszcze jedna rzecz, że często wyjeżdżamy w okresach, kiedy słońca nie ma i wtedy przydaje się bardzo dobre ładowanie podczas jazdy. I tutaj kiedyś te urządzenia ładowały na przykład osiemnastoma amperami, trzydziestoma, a teraz rynek powoli wypluwa kolejne nowe urządzenia, gdzie możemy już kupić sześćdziesięcioamperowe urządzenie, które nam naładuje czterdziestoamperowy, dwustuamperogodzinny akumulator tam w trzy i pół godziny, nawet jak nie ma słońca, więc jak mamy go do połowy rozładowanego, to w ciągu półtorej godziny jakby odbudowuje nam akumulator. E, i to powoduje, że jesteście niezależni nawet od słońca, więc mając ładowanie tak naprawdę super podczas jazdy, grzanie wody podczas jazdy, toaletę, e, dobry akumulator, w którym przede wszystkim możecie kontrolować to, co się dzieje. Mogę powiedzieć, że teraz jak mam to wszystko, jestem w Maroku na wyjeździe od miesiąca, w końcu mając te wszystkie rzeczy w komplecie czuję święty spokój, każdy ma to, co chce, mam tyle, na wszystko starcza, wodę sobie nawet grzeję, kurde, na prądzie i w ogóle w takiej kombinacji. Żona zadowolona, ja zadowolony, bo żona zadowolona i po temacie po prostu. Więc to jest tak jakby moja prywatna, taka wielka piątka tych rzeczy. Te wszystkie rzeczy, jeżeli macie ochotę, możecie sobie kupić sami, zamontować sami od nas ze sklepu, ale możecie też oczywiście, zapraszam, przyjechać do nas na warsztat i na warsztacie my wam wszystko, co trzeba, pomontujemy i zrobimy. I po prostu z takim zestawem i kompletem Naprawdę fale jedziemy, jeździmy, a dużo mniej przejmujemy się, gdzie wyrzucić jedynkę czy dwójkę, skąd wziąć prąd, co zrobić, żeby była ciepła woda i wszystkie inne rzeczy. Polecam serdecznie. To z mojego doświadczenia jest super. I teraz kolejne rzeczy, które są już mniej istotne, nie aż tak, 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 tak kluczowe do tego przeżycia, ale chciałbym się podzielić tym, co usprawnia mi. Bez tego bym przeżył, ale jest naprawdę dużo lepiej. Punkt kolejny to zawieszenie pneumatyczne. Stojąc na różnych miejscówkach mogę sobie tył podpompować, zmienić po prostu poziom tego samochodu po to, żeby on inaczej był ułożony. Parkingi nie zawsze są proste, jak nie jeździsz na kempingi, więc nie masz prostych parceli. I możliwość podpompowania ratuje życie i jest genialnie. Wstaję tak, tak, pompuję, jest super. Druga sprawa, często jest tak, że samochodem tak buja i buja i buja, bo amortyzatory i resory nie są dopasowane i sprężyny do obecnej wagi tego, co jest w aucie, a czasami macie więcej, czasami mniej, więc efekt jest taki, że samochód robi tak, jadąc robi tak ciuciu, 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 ciuciu. A powinien działać i nie bujać wami całą podróż i nie jedziecie do Hiszpanii tysiąc kilometrów i wami cały czas buja, tylko powinien zrobić cyk, cyk i wrócić do tej pozycji. I właśnie to zawieszenie pneumatyczne umożliwia skorygowanie działania tego do, te, do takiej wagi, jaką macie. Ja na przykład zatankuję trzysta litrów wody, u mnie już mi się waga zmienia i już muszę sobie zawieszeniem cz, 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 cz zmienić, żeby mi nie bujało autem. Oczywiście jest lepiej, jak wiatr wieje i tego, ale dwie podstawowe rzeczy. Możliwość wypoziomowania i możliwość dostosowania, żeby autem nie bujało na długich dystansach, żebyście nie, nie wychodzili z auta. Mm. <laughs> No, dosłownie. Więc ja mam takie zawieszenie, też jestem mega zadowolony. No super, po prostu. Kolejną opcją są rolety, czyli wszystkie okna z roletami. Można oczywiście na okna przylepiać takie samo przylepne roletki, co nie? Ale jest to czasochłonne, trzeba je zwijać, one są często potem, na nich jest dużo wody, leci z nich woda, trzeba gdzieś zwinąć, gdzieś je włożyć. Jak się potem ich nie wyczyści za każdym razem, no to czasami potem pleśń już na nich jest. A ja wymieniłem w którymś momencie na te roletki takie typowo kamperowe, cholernie drogie są. Mam teraz okno kamperowe po lewej, po prawej i z przodu mam rolety. I wiadomo, okna kosztują po trzy tysiące jedno, drugie, role, a zestaw rolet na przód ze cztery. Jest naprawdę dużo pieniędzy, ale to tak ułatwia. Staję, robię tylko cyk, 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 zamykam wszystko i chowam, robię. I nie muszę tego wycierać, nie muszę tego suszyć, chować gdzieś, mieć miejsce, gdzie to pochować i w ogóle. Drogie cholerne, jest to kaprys po trochu, ale wrzuciłem to na tą listę, bo mi to naprawdę usprawnia życie, jeżeli dwa czy trzy razy dziennie czasami zamykam, otwieram, zamykam, otwieram, kiedy tylko chcę, podchodzę i ciach. Drogie, ale na liście się znalazło, bo jest przyjemne. Mega kolejnym pomysłem jest dodatkowa zamrażarka. My mamy obecnie lodówkę i teraz mamy też zamrażalnik z tyłu, jako osobne urządzenie dodatkowe. U nas jest akurat ta z firmy Yolco, którą też sprzedajemy.
Bo taką po prostu od nich dostałem. Pewnie jest dużo różnych fajnych lodówek i w ogóle, a akurat z takiej korzystamy. Cena w stosunku do jakości jest fajna. Możecie sobie zamrozić lody, możecie sobie zmrozić alkohol, jeżeli chcecie porządnie, wszystko. No po prostu posiadanie osobnej zamrażarki i nie takiej małej w lodówce, tylko dużej, po prostu daje tyle możliwości, że no jest super. Dalej, nie jest to must have, ale posiadanie tego naprawdę zwiększa komfort i jest mega fajnie. Kolejną sprawą jest hulajnoga. Czasami trzeba gdzieś pojechać, auta nie chcesz przestawiać, albo nie możesz, albo chcesz gdzieś tam dojechać i nie będziesz miał gdzie zaparkować tym autem. Hulajnoga schowana fizycznie w samochodzie jest po prostu sztosem. Jest genialna. Nie tyle trzy hulajnogi dla wszystkich, żeby sobie jeździć na wycieczki, bo ciężko te hulajnogi naładować i mieć fizycznie potem na nie miejsce, wagę i wszystko, ale chociaż jedna na te awaryjne sytuacje, żeby jak wszyscy śpią, pojechać po bułki czy cokolwiek. Przy hulajnogach dla mnie największą wytyczną jest tylko to, żeby koła były duże i żeby były pompowane. Czyli żeby miały co najmniej dziesięć cali i były pompowane. Obydwa, przód i tył. To jest jakby wytyczna. A to jaka będzie hulajnoga, to już mniej istotne, żeby nie miały dziewięcio-ośmiocalowych kół i nie były gumowe. Za bardzo tlepie i trzęsie. Przy dziesięciocalowych pompowanych jedziesz po gruzie, po trawie, po wszystkim do przodu i jest naprawdę mega, jest super mega użyteczne. No i teraz kiedyś miałem w kamperze brak okien i nic nie widziałem, a teraz mam jedno okno, drugie okno. Na górze mam cztery okna w ogóle. Im więcej okien, tym jest lepiej, tym więcej przestrzeni, tym bardziej chce się siedzieć, pijesz kawę, wszystko widzisz. A im jest mniej okien, naprawdę jest, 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 jest tylko i wyłącznie gorzej. Polecam serdecznie. Jak największą ilość okien jest po prostu genialnie. Jest to drogie, jest skomplikowane i montaż i wszystko i trzeba tam się narobić. Aczkolwiek im więcej okien, komfort przebywania jest po prostu super, mega potrojony. No i w ogóle trzeba tak, tak już na koniec, bo ja tego nie powiedziałem, bo nie każdy w ogóle ma prysznic w kamperze. Bo jak ktoś jest surferem, jeździ tylko w lato i tam ma ochotę, to proszę bardzo, ale po prostu nie można nie mieć prysznica. Prysznic daje wszystko, radość, czystość. Wszystkim się chce. Co innego jakby się wyjeżdżali na trzy dni, to tam wiadomo, ale jak wyjeżdżasz na miesiąc, nie ma opcji, że kiedy chcesz, możesz się wykąpać. Chodzisz po tym mieście, czujesz, no nie, gdzieś musisz szukać tego prysznica, nie ma opcji. Po prostu czujesz, że masz ochotę, wchodzisz, kąpiesz się, wychodzisz. Wodę masz podgrzaną super boilerem. <laughs> Wychodzisz i cieszysz się dalej. Jeżeli nie spełnicie sobie tych podstawowych rzeczy, które ja wam wymieniłem, tak jak ja to miałem, zawsze często miałem, jak może nie kłótnie, ale jakieś tu tego, ten by chciał się więcej wykąpać, ten coś, tam tego i dużo czasu i energii i radości szło na dawanie, zaspokajanie potrzeb wszystkich uczestników tej naszej podróży. Teraz mając toaletę separacyjną, ładowarkę szybką podczas jazdy, która dobrze działa, ciepłą wodę na życzenie, trzysta litrów zbiornik, dużo solarów, po prostu każdemu daje to, co chce, każdy jest zadowolony i skupiamy się na tym, żeby sobie fajnie zjeść na mieście, pójść sobie popływać, cokolwiek, jest mega super. To tyle. To jest mój subiektywny przegląd najważniejszych rzeczy do kampera na dziko.
To wszystko. Jeżeli macie ochotę, oczywiście zapraszam do naszego warsztatu, też możemy Wam to wszystko pomontować, jeżeli macie ochotę na coś takiego, a jeżeli nie, no to możecie sobie kupić, zamontować sami i pamiętajcie, boiler, najfajniejsza rzecz, do niedzieli, do godziny tam dwudziestej czwartej jest przedsprzedaż, jest parę stówek taniej, tam wszystko sobie zobaczycie i kurde, tylko musicie poczekać, mówię, aż to zespawamy i macie super niezależność w naprawdę mega niskiej cenie. Jeżeli uważacie, że ten materiał był dla Was użyteczny, proszę zostawcie łapkę w górę. Jeżeli macie podobne spostrzeżenia albo jakieś inne rzeczy, które według Was ograniczają Was do tego, żeby właśnie stać na dziko jak najdłużej w takich warunkach, w których jestem teraz, uuu, ja i w ogóle, to napiszcie proszę w komentarzu, co według Was jeszcze byłoby potrzebne do tej listy, żeby była pełna, żeby być całkowicie niezależny.